Za chwilę jeszcze przywitanie obydwu drużyn i ruszymy. I jest pierwszy gwizdek, ruszyli, rozpoczęli gospodarze. Akcja lewą stroną boiska. Będzie pierwszy stały fragment w tym meczu. Rzut rożny dla gospodarzy. Trybek. No, spore zamieszanie w polu karnym. Jest doskonała okazja. No i mamy bramkę dla gospodarzy. No niestety bardzo źle się to zaczyna. W czwartej minucie gola zdobywa z numerem 3 Mateusz Zawadzki. Jest Kamil Majkowski. Majkowski, dośrodkowanie w pole karne, no był tam Oziemczuk, ale szybszy od niego z siódemką Michał Bała. Jeszcze okazja dla Motoru. Domagają się odgwizdania rzutu karnego gracze Motoru. No ale pani sędzia pozostaje nieugięta, bardzo mocno protestuje ławka rezerwowych Motoru. Wściekły jest trener Sasal. No ale będzie tylko rzut rożny. No. Wybita piłka, leży Cholerzyński. Pokazuje Kamil Oziemczuk, że to mięsień dwugłowy. Tak jest, do zmiany niestety Kamil Cholerzyński. No szkoda, szkoda, bo to na pewno no, taki jeden z liderów, o ile nie lider środka pola Motoru Lublin. Na pewno bez Kamila będzie grało się trudniej. Bardzo niezadowolony jest Kamil, no ale trudno mu się dziwić, nie dość, że Motor przegrywa, to on szybko łapie kontuzję. No i tak jak pokazywał Kamil Stachyra, będzie potrzebna zmiana. Stachyra, no jest teraz niepilnowany Oziemczuk. Szkoda, że nie zdecydował się przyjmować tej piłki, bo gdyby ją dobrze opanował, no to prawdopodobnie stanąłby oko w oko z Bartoszem Gugulskim. A tak skończyło się nieudanym zagraniem do Majkowskiego. No i spokojnie mógł złapać piłkę były zawodnik Korony Kielce. Sędziny. Majkowski wjeżdża w pole karne. Majkowski, jest wycofanie. No szkoda, że nie decydował się na strzał Majkowski. Tym razem nie będzie krótkiego zagrania. Już na pewno zorientowaliby się gospodarze, bo tak stałe fragmenty wykonywał Motor. Jest zagranie na krótki słupek, ale dobrze ustawiony. Tam jeden z gospodarzy. Jeszcze raz Majkowski nad bramką. No kolejny raz domagają się odgwizdania rzutu karnego gracze Motoru. Ale pani Angelika Rosek raz jeszcze nie dyktuje jedenastki. No a pierwsza połowa już pomału zmierza do końca. Tylko 10 minut tej pierwszej odsłony pozostało.
No przydałby się taki gol do szatni, na pewno z punktu widzenia psychologicznego dobrze podziałałoby to na Lublinian, ale na razie na to się nie zanosi. Wierna dobrze się broni. No teraz jest okazja na kontrę. Kaczmarek. Kaczmarek, Słotwiński. Słotwiński zagrywa do Ziemczuka. Jeszcze znalazł się tam Stachyra, ładnie opanował piłkę, pada w polu karnym. No i co? Będzie rzut karny dla Motoru Lublin. 35. minuta. Już ustawił piłkę na 11 metrze Gieraga. Gieraga. Artur Gieraga! Bardzo pewnie. No i mamy bramkę dla Lublinian. 1-1. No i tak jak wspominałem, tak jak chciałem, gol do szatni, no może jeszcze nie do końca, bo 10 minut przed Lublinianami, no ale odpowiedzieli golem gracze Motoru. No i liczymy, że znów szybko zgarną tę piłkę Lublinianie i będzie kolejna okazja do kontry. No niestety bramka dla Wiernej, proszę Państwa. Sporo szczęścia w tej sytuacji miał Michał Kołodziejczyk, no ale jak to mówią, szczęście sprzyja lepszym. Chociaż miejmy nadzieję, że nie w tym wypadku, bo dzisiaj lepsi są Lublinianie. No i po drugim stałym fragmencie drugiego gola zdobyli gospodarze. I jeszcze żółta kartka dla Pawła Sochy. Kamil Majkowski. Tadrowski. Michota. Ładnie minął teraz rywala. Michota, Majkowski. Zabrał się Maja, zagranie do Ziemczuka. Pada w polu karnym Oziem. No i jeszcze jeden rzut karny. Jeszcze jeden rzut karny dla Motoru Lublin. Gieraga. Artur Gieraga. Gieraga! I drugi gol w tym meczu. Granie dłuższe do Michała Palucha. On teraz wykorzystał to, że nie ma Michała Bały. Michał Paluch! No. Dobrze, Majkowski. No urwał się teraz Kamil. Majkowski do Stachyry. Stachyra. Jeszcze do Kaczmarka. Paweł Kaczmarek. No i mamy bramkę dla Motoru Lublin. Paweł Kaczmarek. Szybka kontra Motoru. Zakończona pewnym uderzeniem Pawła. I kontra Wiernej. Krzeszowski. Ale agresywnie i bardzo skutecznie Tymosiak. Tymosiak do lewej strony. Kolejny raz szybkości Majkowskiego. Liczymy na jeszcze jedno dobre dośrodkowanie Mai. Majkowski. Majkowski indywidualnie. No, dobra decyzja Kamila, chociaż mógł jeszcze podawać do Stachyry.
Paluch. Jest przy piłce Kaczmarek, kolejna dobra okazja dla Motoru. Majkowski! No i mamy czwartą bramkę dla Motoru Lublin. Kamil Majkowski. No i teraz no już możemy być coraz bardziej pewni tego, że Motor wywiezie stąd 3 punkty. No i wychodzi z kontrą Motor, tak. Pokazał się tam Majkowski, będzie sam na sam z bramkarzem, ładnie opanował piłkę. Majkowski! No i naprawdę dobrze zachował się w tej sytuacji. Zabrakło tylko tego wykończenia, chociaż no nie można też jakoś krytykować za to Mai, bo zagrał naprawdę nieźle, ale wygrał z nim ten pojedynek Gugulski. Koniec spotkania. Pani Angelika Rosiek zakończyła ten mecz.